Dzień dobry Państwu, omówmy sobie dzisiaj ostatnią nadzieję na to, że będzie w końcu jakaś gra piłkarska online, która jest przeznaczona dla użytkowników, a nie dla twórców. W sensie, że użytkownicy są priorytetem, a nie to, co sobie wymyślą korporacje i to, żeby robić na was hajs. Czyli rozmawiamy dzisiaj o grze Goals. Miniaturka nie bez powodu jest małym clickbaitem w stronę UFL, bo chciałem wam na początku powiedzieć jeszcze jedną rzecz, zanim przejdziemy do gameplayu, bo mam dla was no sporo nawet zagrałem tych, no znaczy przynajmniej kilka spotkań, ale mam dla was sporo informacji i to nie tylko moich, zaraz się dowiecie, o co chodzi. Że jeszcze wracając do UFL i beki z tego, co oni robią, słuchajcie, ta płatna wersja na PC, którą wypuścili, nie działa u wszystkich, ponieważ pojawia się jakiś błąd, który nie pozwala nawet uruchomić grę. Owacje, słuchajcie, brawa, myślę, że się należą w komentarzach. Hashtag press F to pay respect i w ogóle, bo to jest niesamowite, jak można. Zobaczcie w ogóle na moją zmianę. Ja z entuzjasty do tego tytułu stałem się jego hejterem. Czy trzeba więcej dodawać na temat tego, co ta gra robi i co robią twórcy? No naprawdę, trzeba mieć coś nie po kolei w głowie, żeby odwalać takie ruchy, wypuszczając early access, który jeszcze może nie działać na komputerze. Więc to tyle. To tyle za 30 dolców. To tyle w kwestii UFL. Przechodzimy do Goals i tu teraz będziecie sobie w tle oglądać mój gameplay z tego, jak sobie zagrałem kilka spotkań, więc nie będzie on jakiś niesamowity, ale już tam wiecie, że ja raczej ogarniam te gierki zespołowe, więc coś tam możecie zobaczyć. Nawet jak nie gram w nie dużo, tylko tak na start po prostu wchodzę. Natomiast przeczytam wam to, co ma do powiedzenia widz, który się do mnie odezwał i który w to trochę już pograł. Napisał do mnie Michał, który chce wam przekazać coś takiego, znaczy chciał mi przekazać, a ja powiedziałem, żeby mi to napisał i ja chętnie się z wami tym podzielę. Cytuję. Generalnie to obecny patch dodał progresję zawodników. Każdy zawodnik ma ograniczoną ilość ulepszeń po zdobyciu expa. Tylko niestety obecnie dostaje się tylko 5k za przegraną lub 10k za wygraną. Jak ktoś wyjdzie, to nawet mniej adekwatnie do rozegranego czasu. Przynajmniej jest 50k za zagranie jednego meczu w dniu i bodajże 100k za zagranie jednego meczu w tygodniu, plus 1,5 miliona expa za tygodniowe nagrody przy wbiciu piątego tira, niezależnie od rangi. Do tego to straszne RNG, bo raz doda plus 1, najczęściej przy kartach 80+, a raz plus 9, a czasami doda najmniej potrzebne statystyki. Ale wiadomo, to alfa, twórcy już dwie zmiany przy ulepszaniu wrzucili w ciągu jednego, dwóch tygodni. Będą to balansować. Prostopadłe podania po ziemi są po prostu bardzo słabe, dużo ludzi spamuje prostopadłe górne, ale one też nie są tak super. Devowie zapowiedzieli, że następny patch, czyli 0.60, na początku listopada ma zawierać nowy system prostopadłych podań, więc w końcu mają być grywalne. Ja szczerze mówiąc nie pamiętam teraz ten gameplay, który widzicie, to jest jakby moje nagranie, czy to jest już po tym patchu, czy przed, bo ja akurat, tu mówię teraz o sobie, nie odczułem tego, że te prostopadłe podania nie działają, nawet bym powiedział, że działają lepiej niż w takim UFL na przykład, więc u mnie działało, więc może to już jest po tym Po tym patchu, to co tutaj widzicie. To dopiero alfa, więc baza graczy jest malutka, może max 60 w ciągu dnia, ale dzięki temu jest fajne community. I w ogóle obczajcie ten motyw, bo ja mówiłem wam, że w UFL mnie łączy z botem i ludzie mi pisali, no tak, ale co oni biedni mają zrobić, jak jest mało graczy, to trzeba łączyć z botem. A tymczasem tutaj w Goalsach macie, <laughs> widzicie, według przynajmniej Michała, max 60 graczy w ciągu dnia i wszystkie mecze, które widzicie, były zagrane online. I ja nie czekałem dłużej jak, nie wiem, 5 minut, to już taki totalny max na to, żeby znaleźć przeciwnika. Także pozdro dla tego typu argumentów. Ale dzięki temu jest fajna community, zdarzają się turnieje organizowane u jednego streamera i przez samych devów. Tak, ja widziałem te turnieje, nawet była tam całkiem fajna kwota do wygrania, w przeciwieństwie oczywiście do UFL, w którym była ogromna kwota do wygrania, ale nie wiemy dla kogo, bo jak wam ostatnio pokazywałem, wrzucili ogłoszenie o turnieju, który już został zamknięty, jeśli chodzi o kwalifikacje, więc brawa dla nich, robimy to for the players, wiadomo, no po prostu masakra, to co oni zrobili z UFL, to jest po prostu taki downgrade, który powinien być studiowany. Wracając do opisu Michała. W obecnym patchu 0.59 wrzucili tryb 5 na 5, 10 graczy w polu, GK jest botem. Zbugowany tryb póki co, ale super imo pokazuje to, że gdyby w EAFC zrobili rush na nieco większym boisku i 5 na 5, nie licząc bramkarza, to byłoby lepiej. Netcode to bardzo ciekawa sprawa, bo przy 100 do 190 pingu dalej da się grać. Rozgrywka jest płynniejsza niż w FC przy 70+. Wiele razy grałem na ludzi z obu Ameryk na serwerach w USA albo na ludzi z Azji i może czułem minimalną różnicę niż przy 30-50 na EU. I tutaj ja zagrałem tylko kilka spotkań, więc mam małą próbkę badawczą, ale mogę wam powiedzieć z mojej strony, że grało się dobrze. To znaczy o menu mogę powiedzieć i to zaraz zresztą przejdę do swojej oceny, ale samo menu chodzi po prostu rewelacyjnie, nie ma w ogóle podjazdu EAFC ani nic innego z tych wszystkich gier do tego, jak menu tutaj chodzi, a jeśli chodzi o gierkę, to nie miałem żadnych problemów z połączeniem, więc też rozumiem, o co chodzi. Warto popatrzeć na statystyki na stronie gry, cytuję dalej. Wchodząc w swój profil, najłatwiej wejść w leaderboards i poszukać swój nick ze Steam albo konsoli. Można sprawdzić historię meczów, a w nich analizę i statystyki typu XG. Posiadanie strzelców, oceny piłkarzy, ty nawet XG można znaleźć ze wszystkich spotkań, to jest ciekawe. Ma to być wbudowane w grę, póki co jest tylko na stronie. Ciekawa rzecz. No i tyle. To jest jeśli chodzi o to, co Michał chciał wam przekazać, a teraz pozwólcie, że ja powiem wam parę słów na temat tego, co widziałem w pierwszych spotkaniach. Po pierwsze, co ważne, ja mam, bo pytaliście, skąd ja mam w ogóle dostęp do tej wersji na PlayStation 5, bo to, że można na PC grać, to wiemy na Steamie, natomiast w PlayStation 5 trzeba mieć do tego kod. Jak taki kod zdobyłem? Otóż obserwuję sobie CEO na Twitterze tej gry i on wrzucał informację, że jak ktoś chce sobie pograć na PlayStation, to żeby do niego napisać po prostu wiadomość na Twitterze I on wyśle kod. I dokładnie tak było. Wysłał mi kod, ja się zapytałem, czy mogę wrzucić jakieś nagrania na YouTube'a, z tego on powiedział tak, tylko ważne, żeby wspomnieć, że to jest wersja alpha i którą wersję gram, czyli to co grałem teraz to jest albo 0.59, albo 0.60, nie pamiętam teraz dokładnie, bo nagrywałem wam ten materiał z grania z jakieś 3 tygodnie temu, teraz nagrywam komentarz jakby z offu, więc daję tą informację wam teraz. No i to tyle z wymagań, no i możecie sobie zobaczyć, jak to się prezentuje. Zalety na start i tu wspomnę jeszcze jedno, ja wiem, że od razu ktoś napisze w komentarzu, że to nie ma podjazdu do FC, nikt nigdy nie zastąpi FC i tak dalej. Ja już znam te teksty i chciałem powiedzieć, że to, że nie ma podjazdu do FC, to jest jasne, bo to gra sobie dopiero gdzieś tam powstaje i oni sobie tam dłubią przy niej, ale oni na razie to robią w ciszy, nie robią żadnych sponsoringów z Adidasem i z Beckenbauerem i z Ronaldo i tak dalej, i tak dalej. Tylko sobie robią to w ciszy, dłubią, robią dla community jakieś tam, budują to community pomału, robią jakieś turnieje, pytają się ich o to, co tam zmienić, a przede wszystkim są sterowani przez ludzi, którzy sami grali w turniejach i to jest chyba najważniejsza informacja, a nie przez takich jełopów, jacy odpowiadają za decyzję w UFL, więc myślę, że to jest ważna różnica. Dlatego ja bym trzymał rękę na pulsie i patrzył sobie spokojnie na to, jak to się rozwija, oczywiście bez stawiania sobie tutaj za nadzieję jakby, że na przykład za rok to już będzie lepsza gra niż EAFC albo na tym samym poziomie. To jest po pierwsze, po drugie trzeba wziąć pod uwagę, że ta gra, widzicie, na jaki styl ona postawiła. To nie jest symulator piłki nożnej, to jest arcade'ik w piłkę, który ma być grywalny. Przede wszystkim. To ma być dobra gra, a to, czy to odpowiada piłce takiej na żywo, no to ma mieć jakieś tam elementy piłki nożnej, wiecie, realistycznej, ale tak naprawdę to jest po prostu gra komputerowa, czyli powiedzmy taki powrót do starych FIFA, czyli arcade mode po prostu i gramy w piłkę nożną. I do tego nie mamy żadnych klubów, tylko wszystko lecimy na randomowych twarzach, randomowych zawodnikach, więc też jeżeli komuś to przeszkadza, no to wiadomo, że to może mieć znaczenie. Natomiast miałem przejść do zalet, czyli to, co mi się podoba. Po pierwsze menu, super chodzi, nie ma żadnych problemów, błyskawicznie wręcz, tak jak powinna wyglądać gra w 2025 roku, więc to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, paczki nie są zboostowane na start, tak jak pewna randomowa decyzja, mam wrażenie teraz po tym, co widzę, randomowej ekipie, wiecie już z jakiej gry, bo o niej wspominałem dziś kilka razy w tym odcinku, w której na początku w paczkach leciało wszystko, a teraz się nie da nic trafić z tego, co czytam na Twitterze, więc naprawdę, no brawa dla nich, to ja mam wrażenie, że tam stoi jakiś ziomek za tym, który ma kości i on rzuca kośćmi i stwierdza, dzisiaj w UFL boostujemy paczki, a dzisiaj w UFL zmieniamy, że zamiast skinów będziemy trafiać zawodników, a dzisiaj sobie wyrzucę kostką, no to dzisiaj wypuszczamy, czekaj, tu z kości mi wypadło, że dzisiaj wersja PC będzie kosztować 30 dolców, mimo że nie jest gotowa nawet po to, żeby działać na wszystkich komputerach, bo po prostu jest jakiś platform error czy coś takiego i ludzie nie mogą w to grać. Gratulacje po raz kolejny. No więc tutaj mam wrażenie, że jest to robione trochę bardziej z głową i chociażby widać to właśnie przy takich małych rzeczach. W paczkach trudno jest trafić lepszego zawodnika, a jak już się trafić, to widać różnicę na boisku. Macie przykłady tego, jak łatwo idzie strzelić bramkę na tych gameplayach, które teraz widzicie, a na sam koniec zobaczycie mecz z przeciwnikiem, który miał bramkarkę i ona miała, mówiłem to na ostatnim odcinku porównawczym, gdzie tam gry były różne, w tym właśnie Goals, bramkarka miała 90 parę refleksu i ja jej bramki nie mogłem strzelić. Skubana się tak rzucała, że myślałem, że ja oszaleję w tym ataku. Gdybym miał może lepszego napastnika z lepszymi strzałami, byłoby łatwiej. I przez to ja stworzyłem sytuacji prawie ponad dwa razy więcej niż mój przeciwnik, a strzeliłem dwa razy mniej bramek, nie? Więc no było to frustrujące, ale jak nie wiedziałem, z czego to wynika i zobaczyłem, ej, bramkarka ma prawie na maksa refleks, to zrozumiałem, z czego to wynika, nie? Więc trudno jest takich zawodników trafić. Jeżeli budujesz sobie ten zespół, no to masz przewagę, a nie, że przychodzi ci jakiś random, na przykład tak jak w eFootball, wyrzuca hajs na 200 tysięcy coinsów i sobie legendarki ładuje do składu, a ty mogłeś grać przez pół roku i będziesz skład miał na równi albo słabszy niż on, no to jest bez sensu, nie? Więc tego pay to win też tutaj nie dostrzegam. I to są na pewno zalety, jeśli chodzi o takie menu, tego typu sprawy. Tu jeszcze mieliście kwestię rozwoju zawodników, mam ją za mało przetestowaną, żeby się wypowiadać. Wiedzcie, że coś takiego jest, jest ten tryb 5 na 5. Tego też jeszcze nie testowałem, więc jeszcze się nie wypowiadam. Natomiast co do gry 11 na 11, no to no widać, jak to chodzi, nie? Że to w ogóle nie ma żadnej naturalności, ta piłka lata jakbyśmy po prostu strzelali z procy tą piłką przy podaniach, ale trzeba przyznać, że odbiory i ustawianie się działają bardzo fajnie, bo jeżeli przewidzimy, gdzie piłka leci, to nie wiem, na 50 piłek 49 jest naszych. To znaczy, jeżeli przewidzimy, jeżeli nie, no to ta piłka przechodzi i bot tej piłki nie przecina. I uważam, że to jest... Na początku trudno mi się było przestawić, ale później mówię, kurczę, to jest rewelacja, bo za każdym razem jak się przełączyłem i przewidziałem, że piłka gdzieś poleci, to mój zawodnik tą piłkę przechwytywał. Nie było, że w eFootball jest realistyczność, bo na żywo też w piłce nożnej są przypadki i jak leci piłka w zawodnika, który jest top 10 na świecie, to odbije mu się od stopy i przeleci między nogami. No nie, na żywo ten zawodnik chce tą piłkę przyjmie i pobiegnie dalej, bo ją przechwycił. Więc to jest mniej więcej ta różnica, o której mówię, nie? I tutaj jest dokładnie to samo, mnie się to podoba, bo to jest grywalne, bo tak powinna działać gra. Na żywo, jak zrobicie dobrą decyzję na boisku i przewidzicie podanie, przyjmiecie piłkę, to jest wasza zasługa. Jak w grze przewidzicie podanie, to jest wasza zasługa, a nie, że gra jeszcze randomowo sobie wybiera, czy to przechwycicie, czy nie. Więc to jest super. Te motywy z zakończeniem połowy, to chwalę to za każdym razem, uważam, że to jest genialne. Jak się kończy czas, to przypomnę jeszcze raz, już mówiłem o tym kilka razy, jak się kończy połowa albo końcowe Gwizdek jest, to zanim nastąpi koniec, jest doliczony czas i jak mamy wyrównany wynik, to mamy takie pole, które idzie do środka boiska i ono się zaczyna poszerzać coraz bardziej, co zmusza nas do ofensywnej gry, bo jeżeli znajdziemy się w tym polu, to zaczyna czas jakby te ostatnie tam 10 sekund doliczonych mijać. Jeżeli nie jesteśmy w tym polu, to ten czas staje w miejscu. Czyli jeżeli gramy ofensywną piłkę, idziemy już na maksa, to ten czas stoi w miejscu, jesteśmy w stanie jeszcze ten mecz jakby spowodować, że zwyciężymy albo zremisujemy cokolwiek. Super sprawa, mamy dokładnie kawa na ławę, wiecie, kiedy mecz się skończy, co musimy robić, a nie, że na przykład tak jak w FIFA. Plus 3 doliczonego czasu, a później jest plus 15 na liczniku, są przecież memy na ten temat, nie? Albo że wychodzimy sam na sam, a sędzia nagle gwiźnie, nie? Albo nawet te wszystkie sytuacje, w które w FIFA mieliśmy, że ktoś strzela i już pada z tego bramka i dosłownie, nie wiem, ćwierć sekundy przed tym, jak wpadła bramka, jest gwizdek sędziego i koniec meczu. No, idiotyczne sytuacje, tutaj tego nie ma i takie małe szczegóły pokazują, że tutaj ktoś z głową tym zarządza i mam nadzieję, że się po prostu na tym nie zawiodę ostatecznie, jak już ten tytuł będzie w pełni dopracowany. Jeżeli chodzi o inne kwestie, no taktyka, nie taktyka, mamy kilka formacji do wyboru, nie ma tam nie wiadomo czego, widać, że jest to wzorowane na tych gierkach, które mieliśmy wcześniej. Mamy dosłownie ze 2-3 zwody, które możemy obecnie robić. No i w sumie to jest tyle. Możemy strzelać i główki, i głową, i nogą bramki. Głową myślałem, że jest ciężko, ale później zobaczyłem, jak ziomek mi strzelił ze szczupaka i stwierdziłem, że dobra, jednak się da. No, sami sobie ocenicie, widzicie resztę tego, jak to wygląda. Nie jest to jeszcze nie wiadomo co, oczywiście, nie ma się czym jarać, ale myślę, że tak jak ja, interesują was jakieś takie nowe pomysły, to jest to coś, na co warto poświęcić trochę czasu i napisać do CO albo do nich po prostu pewnie nawet jak napiszecie na ich stronkę Goals na Xie czy gdzieś tam, to oni wam ten kod wyślą i sobie po prostu pyknąć parę spotkań, zobaczyć, o czym ja tutaj mówię. No i to jest tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał taki odcinek, gdzie trochę sobie porozmawialiśmy na temat gry, która jest cały czas trochę pomijana przez to, że oni się jeszcze nie wychylają, ale widzicie, jak to jest. Kozak w necie, a później się okazało, jak w świecie z tym UFL, nie? Więc mam nadzieję, że ci, którzy siedzą cicho i powolutku sobie dłubią gdzieś tam, po prostu w pewnym momencie pierdykną tytułem takim, że nam szczena opadnie. No i tyle. I że po prostu będziemy mieli jakąś alternatywę do gry online, nie? No bo offline to wiadomo, że mamy Football Life i w ogóle piszcie mi w komentarzu, co myślicie o tym, żebym odpalił serię, bo pisałem, że w tym roku FIFA kupię tylko po to, żeby grać karierę, a później sobie pomyślałem, ej, w sumie nikt nie gra serii z Football Life, a wszyscy, co grali sobie w tą grę, to chwalą. Może byśmy po prostu serię z Football Life odpalili. Jeszcze się nad tym zastanowię, jeszcze mam inną kwestię do przemyślenia na tym kanale, więc niczego nie obiecuję, ale no, zapraszam w kolejnym odcinku na karierę z NBA Prawdziwe Życie i tu was żegnam. Trzymajcie się, na razie.